Pa, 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 ra, ba, ba, ra, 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 pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, pa, po, ej! Pięknie.
O, to już?
Już się dobrze, tak, już nagrywamy. Witam ja, Janusz Słonina, muzyczna seta Janusza Słoniny i przy mnie wyjątkowy gość Łukaszkowy, najpiękniejszy akordeon na Podlasiu plus
Największy brzuch. <laughs>
<laughs> gość z brzuchem, bo jak się nie ma brzucha, to kiepsko gra na akordeonie na przykład.
No to się słabo się No.
Także tu mamy to wszystko, co widać. Nie mogę teraz pozbierać myśli, a to dlatego, że zachwycam się twoją grą. Jeżeli chcielibyście się zachwycić grą Łukaszkowego, który był znany z telewizji,
Już nie jest. <laughs> Są.
powtórki są czasem. Są, więc spokojnie. Ale najczęściej możecie zobaczyć go na weselach, gdzie gra biesiadę troszeczkę w innym stylu, aczkolwiek to wszystko pewnie do ustalenia.
Tak jest.
Dobra, zacznijmy może
Namówiłem Januszka na piosenkę, która jest dla mnie wyjątkowa.
po Podlasku. Dla mnie wyjątkowo.
Po Podlasku.
<clears throat> To ta, tak? Samochód w deszczu stał, radio przestało grać, dotknąłem kolan twych, nie liczyliśmy gwiazd. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż, zawsze gubiła coś, nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła mi. Mieliśmy wiecznie trwać na jednej z dzikich plaż. Chciałem ze wszystkich sił Pozostać sobą tak. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż, zawsze gubiła coś, nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi, dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła. Improwizacja Łukaszkowy! Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż, chłopcy gubiła coś, nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi, dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł. Mówiła dla mnie. Akcent podlaski. Śpiewając, zastanowiłem się nad jedną rzeczą.
Jaką?
Podaliśmy link w opisie dla wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć odnośnie... Już zmieniasz piosenkę, ale to następnym razem.
Pendrive'a. <laughs>
Ja wiem, że nie wszyscy wejdą w link w opisie i sprawdzą, co ty w ogóle za repertuar grasz. I tak naprawdę powiem ci, że najwięcej filmów widziałem na Facebooku i chciałbym, żebyś taką... Wiadomo, że ty grasz różne biesiady, tak jak klient sobie życzy, ale spróbuj zagrać właśnie taką biesiadę, jaką lubisz.
Dobra, ale warunek jest taki, że jak ktoś dotarł do tego momentu, to pisze w komentarzu Januszkowy.
Januszkowy?
Tak, Januszkowy. To takie połączenie Lukaszkowy i Janusza. <laughs> Januszkowy. No.
Seta Januszkowego. Seta Janusza! Jadą, jadą, jadą!
O!
Pięknie. Więcej filmów znajdziecie na Facebooku Łukaszkowego. Zachęcamy do subskrypcji kanału Łukaszkowego, Janusza Słoniny.
Sypukci.
Dziękujemy, to była muzyczna seta. Sprawdźcie inne muzyczne sety. Trzymajcie się. Cześć. Kochani, na rozpoczęcie mojej przygody z YouTube'em poproszę o suba i łapki w górę. Pozdrawiam ja, Janusz Słonina.